Dzień dobry, dzień dobry. Witam Państwa na moim kanale Tarot Moimi Oczami. Przychodzę do Państwa po raz kolejny z czytaniem pod tytułem Jak potoczy się ta znajomość, ta relacja, ten związek. Zobaczymy, co będzie się wydarzać, co było, co jest, co może być i jaki będzie wynik. Tutaj zobaczymy, jaka pokaże się karta. Kochani, być może jesteście w relacji, w związku od niedawna i tak po prawdzie nie wiecie, jak tutaj będą się układały dalsze losy tej waszej znajomości. Zobaczymy sobie, może zrobimy znowu tutaj na dwie, tym razem opcje. I jeszcze dopowiemy sobie tutaj kartami z magicznych przesłań wróżek. One też tutaj fajnie podpowiedzą. Także zobaczmy sobie, ale kochani, pamiętajmy, że to jest czytanie ogólne. Może Ci się sprawdzić, nie musi wcale. Podejdź do tego z przymrużeniem oka, ale jeżeli jesteś tutaj u mnie na tym kanale, być może potrzebujesz coś tutaj z tych kart moich usłyszeć, być może to będzie ważny dla Ciebie przekaz. Zatem jeżeli odsłuchasz i wybierzesz czy pierwszą grupę, czy drugą grupę kart, zasubskrybuj mój kanał. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, daj łapkę w górę i zostaw komentarz lub uśmieszek albo kwiatuszek. Będzie to taka energia zwrotna tutaj w moją stronę od Państwa dla mnie za to, co ja tutaj tworzę na tym kanale. I prośba o niepomijanie reklam, ponieważ ten kanał właśnie utrzymuje się poprzez wyświetlanie reklam. Zatem do rzeczy i zobaczmy. Grupa pierwsza. Jak potoczy się Twoja znajomość z tym kimś, o kim sobie teraz myślisz? Ktoś, kto jest ważny dla Ciebie.
do kogo czujesz jakieś uczucia, ktoś, kto wzbudza w tobie emocje, ale nie wiesz, co dalej będzie, co ten ktoś zamierza. Być może ty wiesz i jak tutaj będzie wyglądała ta znajomość, ale niestety no, ten ktoś może zupełnie inaczej widzieć tą znajomość. I tutaj już energie się niestety mieszają. Zobaczmy zatem, grupa pierwsza, jak potoczy się ta znajomość. Karty proszę, pokażcie mi, jak potoczy się ta znajomość. A podejrzymy sobie z przełożenia. No, są tutaj oczekiwania, ale coś niestety tak jakby nie mogło coś ruszyć do przodu. Będzie jakieś zawieszenie, no i wielkie oczekiwania. Oczekiwania, zobaczymy na co. Jak potoczy się ta znajomość. Dziesiątka mieczy, karta rydwanu, karta sądu ostatecznego, karta trójki kielichów, karta szóstki buław, karta królowej kielichów i karta czwórki kielichów. Kochani, powiedziałabym, że tutaj, w tej grupie kart, jeżeli jesteś przy tym rozkładzie kart, to powiedziałabym, że na obecną chwilę są ogromne emocje, ogromne tutaj, powiedziałabym, czy jakieś żale, czy jakieś osądzenie tej drugiej osoby poprzez pryzmat jak gdyby waszych spotkań, gdzie nie do końca jesteście Zadowoleni, zadowolone, jak sprawy się mają między Tobą a tą osobą, z kim tutaj no, weszłaś w interakcję, prawda, w tą relację. Niestety wcześniej coś było, coś, co Was bardzo przytłoczyło, coś, co mogło spowodować chęć zakończenia jakiejś sytuacji. Być może tutaj no, mogły być pewne zdrady, mogły być trzy osoby w tej relacji i Wy dobrze o tym wiedzieliście, z kim jesteście związani. Być może chodzi tutaj o kogoś, kto jest jak gdyby w tej waszej relacji z doskoku. Ktoś, kto może ma niezakończone jeszcze poprzednie relacje. Niestety tutaj no, potrzebny będzie jak gdyby, potrzebne będzie zrobienie jak gdyby bilansu, dokonania czegoś takiego jak spojrzenia sobie prosto w oczy i spróbować rozwiązać ten problem, bo jest problem w tej relacji pomiędzy tobą a twoim partnerem. Ktoś tutaj no, poprzez swoje ego może chce osiągnąć coś więcej. Wy natomiast jesteście kimś, kobietą, która jest empatyczna, która jest kochająca, która daje dużo miłości, ale jednak są pewne tutaj zgrzyty. Ta relacja, ten związek, w cudzysłowie powiedziałabym, opiera się tylko i wyłącznie na przyjemnościach, na fajnej zabawie. Jeżeli się już razem widujecie, prawda, spotykacie się, to jest przyjemnie, ale niestety wasze drogi rozchodzą się. Nie ma tu pewnego porozumienia. Nie idziecie wspólną, niestety wspólną drogą. Wasze tutaj, każdy ma inne priorytety. Tutaj wasze drogi się niestety rozjeżdżają. No i niestety wynik każdego tutaj waszego spotkania. Tutaj jesteście jak gdyby rozczarowane, pomimo to, że ten ktoś wychodzi do was z jakąś ofertą, prawda, spotkania się, spędzenia razem tego czasu, to i tak jesteście niezadowolony. Nie macie tutaj jasnego, powiedziałabym, takiego spojrzenia, jakie naprawdę intencje ma ten ktoś, z kim jesteście. Przy karcie dziesiątki kielichów, piątka kielichów. Dużo żalu, dużo rozczarowania. Może mieliście jakieś wspólne plany, może planowaliście tutaj wspólną podróż, ale niestety, tak jak powiedziałam, ten ktoś się wycofał i niestety no, pozostaje, lokuje swoje tutaj jednak uczucia przy kimś, z kim no, nie ma zakończonej jeszcze relacji. Dwójka buław powoduje, że ten ktoś nie podejmie decyzji, nie określi się, czy będzie z wami tutaj współpracował, czy będzie pracował nad tą relacją. Niestety powiedziałabym, że w tym przypadku, przy tych kartach tracicie tylko czas i wydaje wam się, że ten ktoś no, jest dobrym kandydatem na stałego partnera. Niestety powiedziałabym, że nie. Jeżeli podejmiecie decyzję, że jednak będziecie ze sobą, to po jakimś czasie ta relacja niestety zakończy się. Ona tutaj no, nie będzie trwałą tutaj tą relacją, będzie ochłodzenie tutaj. Jedna strona będzie się broniła, zdecydowanie będzie się broniła przed uczuciami i będzie zajmować się swoimi sprawami. Być może są dzieci u tego kogoś, z kim jesteście, dużo tajemnic, dużo iluzji. No i niestety jest stała partnerka, a ten ktoś po prostu no, lubi sobie tutaj jak gdyby Hopsać tam, gdzie trawa jest bardziej zielona. Niestety takie karty wyszły, jest niezadowolenie. Tak jak powiedziałam, przyjdzie czas zakończenia tutaj tej relacji, ale to wybór będzie należał do Was, bo pamiętajmy, że każdy z nas ma wolną wolę. Zmiana diety. Odżywiaj się lepiej, a udoskonalisz swoje życie. Taki przekaz z tutaj magicznych, od magicznych wróżek, co by to nie znaczyło, to zadbaj po prostu o swoją dietę. Dziękuję grupie pierwszej i zobaczmy teraz grupa druga. Jeżeli tutaj sobie wybrałeś grupę drugą kart, jak potoczy się ta znajomość z tą osobą, z którą jesteś, z którą masz kontakt, oczywiście, która jest Ci bliska sercu, ale nie wiesz tak naprawdę, co za jakiś czas wydarzy się, co ta osoba myśli. Może Ty sobie myślisz, że wszystko będzie dobrze, że wszystko będzie się dobrze układało, a jednak ta druga osoba, no, może mieć jakieś czy tajemnice, czy jakieś jeszcze nieuregulowane sprawy. A może wszystko będzie w porządku. Zobaczmy zatem, grupa druga, jak potoczy się ta relacja, ta znajomość. Z przełożenia podejrzymy sobie król kielichów, król mieczy i rycerz buław. O, no tutaj jest sporo osób. Jeżeli nie są to osoby, to jest to mieszana energia. Raz namiętnie, raz chłodno, no powiedziałabym ktoś narwany, ktoś, kto może nie ma tutaj no, ustabilizowanych tych emocji. Tutaj powiedziałabym, jest taka jazda bez trzymanki, <laughs> ale to tylko z przełożenia. Kochani, zobaczmy zatem, jak potoczy się ta znajomość, ta relacja. Co tutaj się pokaże? Rycerz mieczy. No na pewno będzie nerwowo. Tutaj być może potrzeba jest pewna dyplomacja, pewna równowaga. Trzeba tutaj połączyć pewne przeciwności, tak jak z przełożenia wyszło, albo po prostu w tej relacji jest Was niestety więcej.
Będą szybkie akcje, trzeba będzie przejąć tutaj pewne, powiedziałabym, działania tutaj, wziąć się do jakichś szybkich działań, komunikacja. I kochani, być może z tym kimś, z kim teraz jesteście, to co pokazało się z przełożenia, prawda? Trzy osoby, król kielichów, król mieczy i rycerz buław. Ktoś Wam się tu z przeszłości wcina, niestety, w tą relację i to może trwać już od dłuższego czasu. Karta szóstki kielichów o tym mówi, że pojawia się jakieś, no, ktoś wychodzi z jakimś uczuciem z przeszłości, być może ktoś z Wami koresponduje, ktoś nie odpuścił Was jeszcze, pokazała się tutaj czwórka denarów, tak jakby ktoś chciał Was zatrzymać, przytrzymać tutaj przy sobie, prawda? Ale powiedziałabym, że tutaj są bardzo zmienne nastroje. Tutaj może być dużo plotek, dużo pomówień w tej relacji, w tym Waszym związku. Może niektóre osoby są w stałej relacji, a tak jak powiedziałam, ktoś wraca, jakiś kochanek czy kochanka pojawia się, no i niestety robi Wam tutaj zamęt w tej Waszej relacji. Tutaj, kochani, no jest dużo manipulacji niestety i tak jak powiedziałam, trójka mieczy, czy gra będzie warta świeczki, prawda, dwójka kielichów, ktoś będzie tutaj miał złamane serce, ale kochani, do Was należą decyzje, karty tylko podpowiadają, prawda? Jeżeli nie będzie tego umiaru, jeżeli nie dokonacie odpowiedniego wyboru, niestety poniesiecie pewne konsekwencje. Może Was serducho zaboleć. Podróż. Nadchodząca podróż odmieni Twoje życie na lepsze. Może gdzieś się wybierasz, też pokazuje się tutaj podróż, o czym mówi rycerz mieczy, rycerz kielichów, a także rycerz denarów. No i oczywiście ósemka buław. Szybka akcja, szybkie podjęcie, przejęcie inicjatywy, aby po prostu uniknąć, powiedziałabym, no nieciekawych sytuacji. Misz masz niezły.
W tej grupie kart, jeżeli wybrałaś sobie tutaj drugą grupę. Kochani, to tyle. Takie szybkie czytanie. Dziękuję za poświęcony czas. Proszę o łapki w górę, o komentarze, o subskrypcję. Pozdrawiam serdecznie i do kolejnego usłyszenia.